Kluczowych osi sporu i kluczowych różnic w tej kampanii. Karol Nawrocki nie od wczoraj, jeszcze jako zwykły obywatel jednoznacznie wypowiadał się i popierał C P K w pełnej wersji i wszystkie inne prorozwojowe inicjatywy i inwestycje. Natomiast Rafał Trzaskowski, wszyscy to pamiętamy, był przeciw. Przez lata był całkowicie przeciwny C P K, mówił, że to megalomania. No jest ta słynna wypowiedź, że niepotrzebne C P K, bo mamy lotnisko w Berlinie, ale tylko jedna z kilkudziesięciu wypowiedzi Rafała Trzaskowskiego, w których był przeciwny C P K. Na potrzeby kampanii wykonał zwrot, taki jak i cały rząd. Teraz udaje, że jest za C P K, ale za jego drastycznie okrojoną wersją, opóźnioną w czasie i okrojoną w zasięgu. Zmniejszone lotnisko, zmniejszone te kluczowe komponenty, komponent cargo, komponent Airport City, obcięty o dziewięćdziesiąt procent program kolejowy z programu kolejowego, którego celem było, żeby każdy Polak miał pół godziny do stacji kolejowej, z której miałby co najmniej kilka dziennie dobrych, najwyższej klasy połączeń po całej Polsce, a przez lotnisko z całym światem, został ogryzek w postaci tak zwanego Y w takich parametrach, że to będzie droga zabawka dla mieszkańców czterech największych polskich miast wyłącznie, czyli w miejsce kilkudziesięciu miast zaledwie cztery. O tym będziemy mówić do samych wyborów. Tak jak mówię, specjalnie w tym celu do-, odbędziemy kilkadziesiąt spotkań w całej Polsce. Na koniec powiem, które to będą miasta, w których będziemy docierać z tą informacją, że wybór między Rafałem Trzaskowskim a Karolem Nawrockim to jest wybór między rozwojem Polski, między C P K w jego pełnej wersji, a takim ogryzkiem, który po tym rozwoju został, który chce nam Rafał Trzaskowski zaproponować.
Polacy dzisiaj oczekują rozwoju, oczekują ambitnej wizji i oczekują tego również od swojego przyszłego prezydenta. Chcieliby, żeby prezydent był takim motorem napędowym rozwoju Polski, a Rafał Trzaskowski jest politykiem i jako on, to wspomnienie o Berlinie już tu padło, i przedstawicielem formacji, która jest całkowicie pozbawiona ambicji rozwojowych, która uto-, utożsamia się z tym, co nazywamy mikromanią narodową. I to jest jedna z głównych różnic między dwoma kandydatami, między Karolem Nawrockim a Rafałem Trzaskowskim. Formacja, której Rafał Trzaskowski jest wiceszefem, Gra na zwłokę, opóźnia długo oczekiwane inwestycje rozwojowe, takie jak C P K, takie jak Polska Elektrownia Atomowa. Robi to pod płaszczykiem tak zwanych audytów czy urealnień. Efekty są, szanowni państwo, takie, że komponent cargo C P K urealniono do tego stopnia, że ma być zmniejszony, a za to na tym urealnieniu będzie korzystać niemiecka Lufthansa, która rozbudowuje swoje zasoby cargo we Frankfurcie. Nie ma na to zgody. Polacy nie chcą powrotu do lat dziewięćdziesiątych. Polacy nie chcą mało ambitnej polityki rozwojowej pozbawionej wizji, a taką wizję i motywację dla każdego rządu, niezależnie od tego, jaki on będzie, może dawać tylko prezydent Karol Nawrocki.
Szanowni Państwo, ta ambitna wizja Karola Nawrockiego, ten plan, ten wielki plan rozwojowy, to jest oczywiście Centralny Port Komunikacyjny, ale nie tylko Centralny Port Komunikacyjny, o którym się mówi jednak stosunkowo dużo. To także jest kwestia atomu i portów, ale ja bym chciał zwrócić uwagę na ten komponent, o którym się mówi może najmniej, o terminalach intermodalnych. Terminalach intermodalnych, które w tej pierwotnej wersji Centralnego Portu Komunikacyjnego, który jeszcze przygotowywał pan minister Marcin Horała, były absolutnie uwzględnione. Dlaczego to jest tak ważna sprawa? Bo to jest właściwie pokazuje kolejnych kilkadziesiąt ośrodków, które by na tym zyskały. I to nie tylko w wielkich miastach. Karol Nawrocki, z czego się bardzo cieszę, wymienił terminal intermodalny w Emilianowie pod Bydgoszczą. No to jest potencjalny rozwój dla całego regionu. Dzisiaj te terminale, jeżeli w ogóle działają, to z kapitałem zagranicznym. I taki, i taki plan, i taki pomysł ma konkurent główny Karola Nawrockiego, czyli Rafał Trzaskowski. Jego to kompletnie nie interesuje. Te wszystkie terminale, które zostały zaplanowane, zostały jednocześnie pogrzebane przez ten rząd. Środki zostały wycofane, projekty zostały pozamykane. I temu i także się chcemy przeciwstawić i o tym także chcemy informować. To są sprawy niezwykle ważne, tak jak mówię, nie tylko dla największych ośrodków miejskich, nie tylko dla tych czterech, mm, oczywiście bardzo ważnych miast w Polsce, ale mm, Polska to coś znacznie większego, to projekt znacznie ambitniejszy i to projekt, w którym muszą się odnaleźć wszyscy nasi obywatele. Dziękuję.
Drodzy Państwo, dokładnie to, o czym przed chwilą mówił pan minister Schreiber, ten równomierny rozwój Polski, to jest zawsze to, na czym my się skupialiśmy jako obóz konserwatywny, prawicowy, ale obóz przede wszystkim prospołeczny, bo my wychodzimy z bardzo prostego, wydawałoby się oczywistego założenia.
Wszyscy Polacy mają takie same prawa. Mieszkańcy Warszawy i Poznania takie same jak mieszkańcy Jastrzębia Zdroju czy Kalisza. To są prawa polityczne, prawa społeczne, ale także prawa do tego, żeby móc sprawnie dojechać do innych miast Polski, do dobrej infrastruktury, która powinna każdemu służyć tak samo. Jastrzębie-Zdrój to jest miasto największe w Polsce bez połączeń kolejowych w ogóle. dziewięćdziesiąt tysięcy ludzi w piątym największym kraju Unii Europejskiej jest odciętych od połączeń kolejowych. W naszym planie, w planie Centralnego Portu Komunikacyjnego, tym pierwotnym, tym pełnym, tym właśnie równomiernym, było Jastrzębie-Zdrój, był Kalisz, były dziesiątki innych miast, które miały być w końcu skomunikowane. To jest tak naprawdę nadrabianie czasów jeszcze po zaborach. Przyszła Platforma, ograniczyła to, spowodowała, że ten nowy plan jest okrojony do linii Y. Znów my nie mamy nic przeciwko mieszkańcom Warszawy, Łodzi, Poznania, Wrocławia. Jak najbardziej tam również powinny być połączenia szybkie. Ale to nie może być tak, że rozwijają się tylko największe metropolie. I do wszystkich naszych widzów, którzy nas oglądają, którzy się o tym zastanawiają, ja mam jedną prośbę. Zastanówcie się Państwo, bo Trzaskowski dzisiaj opowiada najróżniejsze rzeczy, obiecuje złote góry. Zastanówcie się, na ile on jest w tym wiarygodny. Skoro jeszcze kilkanaście miesięcy temu opowiadał, że to jest megalomania, że wystarczy lotnisko w Berlinie, opowiadali, że Polska nie potrzebuje tej infrastruktury, bo infrastrukturę mają nasi sąsiedzi. Mieszkańcy polskich miast mają takie same prawa, a mieszkańcy Polski mają takie same prawa jak mieszkańcy Niemiec. Polacy, Niemcy, Francuzi, jesteśmy wszyscy obywatelami równych krajów Unii Europejskiej. I do tego właśnie dążymy, o to będziemy walczyć. Cieszymy się, że za projektem C P K dzisiaj opowiada się znacznie szerszy, znacznie szersza grupa ludzi niż tylko obóz polityczny Prawa i Sprawiedliwości. Dokładnie o to nam chodziło. Natomiast niektórzy opowiadający dzisiaj, że to popierają, tacy właśnie jak Rafał Trzaskowski, są w tym niestety kompletnie niewiarygodni. Dlatego będziemy o tym przypominać i będziemy domagać się, aby ten projekt był realizowany w wersji pełnej, w wersji, która zapewnia wszystkim Polakom równe prawa.
Tak, szanowni Państwo, jest taki papierek lakmusowy tych rozwojowych intencji, to jest obywatelski projekt ustawy Tak dla C P K. dwieście tysięcy obywateli poparło projekt ustawy, który gwarantuje realizację C P K, że ono w ogóle będzie realizowane i że będzie realizowane w swojej pełnej wersji. I co się stało w Sejmie? Posłowie wszystkich partii koalicji rządzącej na Komisji Infrastruktury zagłosowali przeciw temu projektowi. A Karol Nawrocki zapowiedział, że jeżeli on będzie, ten projekt będzie w Sejmie odrzucony, pierwszą jego prezydencką inicjatywą będzie ponowne zgłoszenie go do Sejmu i będzie cały czas go ponownie zgłaszał, aż nie zostanie on przyjęty. I mało tego, Karol Nawrocki jeszcze jak nie był kandydatem na prezydenta, nie był osobą tak szeroko być może znaną, jako zwykły wolontariusz po prostu zbierał podpisy pod tym projektem. To pokazuje, kto ma tą szczerą intencję wspierania rozwoju Polski. Hasło Rafała Trzaskowskiego to jest cała Polska naprzód, tymczasem z tej jego wersji C P K wycięto kilkadziesiąt polskich miast, dużych i średnich. Stąd, tak jak mówiłem, ruszamy w Polskę. Odwiedzimy czterdzieści ponad miast, które tracą na tym C P K w wersji Trzaskowskiego, a które zyskają, jeżeli dzięki Karolowi Nawrockiemu zostanie C P K w pełnej wersji przywrócone. Takich miejsc jest w Polsce kilkaset, ale oczywiście wszystkich nie damy rady odwiedzić, stąd te czterdzieści kilka tych najistotniejszych. I na zakończenie ja je tutaj podam. To jest Kołobrzeg, Koszalin, Szczecinek, Słupsk, Gdańsk, Gdynia, Kwidzyń, Pisz, Giżycko, Łomża, Ostrołęka, Nakło, Włocławek, Bydgoszcz, Toruń, Grudziądz, Piła, Kalisz, Pleszew, Świdnica, Wałbrzych, to jest również, to są również Brzeziny, Sieradz, Wieruszów, Jastrzębie-Zdrój, tu wspomniane, największe polskie miasto, obecnie wykluczone kolejowo, Rybnik, Gliwice, Wodzisław Śląski, Tarnów, Nowy Sącz, to są Kielce i to są, uwaga, Końskie. Tak, w programie C P K Końskie miały uzyskać połączenie do Warszawy w godzinę i pięć minut i to jest również jeden z projektów, który został skasowany. Skarżysko-Kamienna, Busko-Zdrój, Jasło, Krosno, Stalowa Wola, Rzeszów, Tomaszów Lubelski i Zamość. Mam nadzieję, że żadnego nie pominąłem, ale już za chwilę w internecie pojawi się pełen spis. Do wyborów odwiedzimy te wszystkie miasta i powiemy jasno, że to Karol Nawrocki jest za rozwojem, to dla tych miast i dla dziesiątek innych w Polsce to Karol Nawrocki jest szansą na rozwojowy skok. Dziękujemy. Czy jakieś pytanka?
Pan Końskie, czy dzisiaj razem panowie jedziecie do Końskich, no i czy dzisiaj dojdzie do spotkania twarzą w twarz Rafała Trzaskowskiego i Karola Nawrockiego?
No mam nadzieję, że Rafał Trzaskowski nie stchórzy. Od, jak dotąd odrzucał zaproszenia na wszystkie debaty, poza tą, którą zamierzał zrobić ustawką wyłącznie za przyjaznymi mediami. Dziś o dziewiętnastej, osiemnastej pięćdziesiąt na rynku w Końskim Karol Nawrocki czeka na Rafała Trzaskowskiego. Mamy nadzieję, że nie stchórzy i oczywiście również parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości, ale przede wszystkim wyborcy Karola Nawrockiego będą tam razem z nim, będą go wspierać, a my w Końskim swoją drogą, w Końskich też swoją drogą będziemy do wyborów oddzielnie, żeby ten temat szans rozwojowych również dla całego powiatu koneckiego przecież, bo to jest kwestia też dla okolicznych mieszkańców, żeby to poruszyć tak jak w tych ponad czterdziestu miejscach, o których tu mówiłem.
Mają Państwo panowie informację o tym, czy pojawi się też na tej drugiej debacie o dwudziestej.
Mamy nadzieję, że Rafał Trzaskowski pojawi się na debacie o osiemnastej pięćdziesiąt, nie stchórzy, nie będzie się chował tylko w cieplarnianych, w, cie, w, cieplar, w cieplarnianych warunkach, e, tylko z zaprzyjaźnionymi, przyjaznymi sobie telewizjami.
Nie mamy, ale Rafał Trzaskowski ma informację, co będzie.
No i tyle. Karol Nawrocki wielokrotnie wzywał do debaty, będzie, stawi się o osiemnastej pięćdziesiąt na rynku, będzie czekał na Rafała Trzaskowskiego.
A jeśli stawi się y, też na rynku, to potem dołączy do tej debaty zorganizowanej przez Rafała Trzaskowskiego.
Szanowni Państwo, jeszcze raz powtórzę, stawi się na rynku, będzie czekał na Rafała Trzaskowskiego Karol Nawrocki. No zresztą wiemy, że to jest prawdziwy mężczyzna, on się debat i Rafała Trzaskowskiego nie boi. Mamy nadzieję, że tą zaginioną odwagę Rafał Trzaskowski też znajdzie w sobie i przyjdzie debatować w każdych możliwych warunkach z wszystkimi telewizjami, z pełnym dostępem dla wszystkich, bo również widzów, no bo to jest szacunek dla widzów.
Jeśli wybory odbywa się w Końskich, to
Nie tylko wygra te wybory, to przynajmniej wybory wygrywa się w końcu.
Czy wygrywa się w Końskich, to jest myśl Grzegorza Schetyny swego czasu powiedziana, w której słusznie zauważył, że wyborów nie wygrywa się tylko w Warszawie, czy tylko w kilku największych miastach. No, Rafał Trzaskowski to jest klasyczny przykład kandydata właśnie takiego bardzo wielkomiejskiego, ale i jak spytać mieszkańców Warszawy, czy są zadowoleni z tego, w jaki sposób zarządza miastem, to raczej nie za bardzo. I raczej takie no, osiągnięcia jak toaleta za pół miliona, strefa relaksu i tak dalej nie, nie przemawiają tu na jego korzyść. Więc pod tym względem uważam, że Grzegorz Schetyna miał rację, że oczywiście, żeby zostać prezydentem, że, żeby wygrywać wybory, trzeba mieć ofertę dla całego kraju, dla wszystkich Polaków, i tych w dużych metropoliach, i tych w średnich miastach, i tych w małych miasteczkach, i tych na wsi. I takim kandydatem jest Karol Nawrocki, również w aspekcie tych różnic dotyczących C P K, bo ten program C P K oryginalny to był właśnie program dla całej Polski, dający szansę na rozwój całej Polsce.
A komu służy ta debata o debacie? Nie boicie się Państwo, że na tym skorzystać oporni na własną
Chcecie, koledzy?
Nie, proszę bardzo.
Dobra.
Zapraszam.
Szanowni Państwo, y ja nie wiem, komu służy debata o debacie i dobrze by było, gdyby nie było tej debaty, gdyby na wszystkie dotychczasowe zaproszenia Rafał Trzaskowski po prostu odpowiedział: tak, przyjdę. Ja przypomnę, że jeszcze dwa dni temu pierwsza debata, jaka miała być, to debata w telewizji Republika. Przysz-, przyszły tam praktycznie wszystkie sztaby, no Rafał Trzaskowski się przestraszył, nie chciał tam uczestniczyć. Wymyślił razem z zaprzyjaźnionymi telewizjami, właściwie nie wiemy, bo to raz słyszymy, że to nie telewizje to organizują, czyli kto? Sztab Trzaskowskiego to organizuje zasadniczo, tak? No wymyślił sobie takie cieplarniane warunki, w których ewentualnie by mógł. Potem jednak, no, że nie chce dopuścić największych polskich telewizji, bo przecież Telewizja Republika to obecnie największa polska telewizja informacyjna. Nie wiem, dziwnie to wygląda. Jeszcze raz powtórzę, dobrze by było, gdyby nie było debaty o debacie, gdyby po prostu Rafał Trzaskowski przyszedł na debatę tam, gdzie będzie czekał na niego Karol Nawrocki.
Może słowo jeszcze?
Jasne.
Jeszcze tylko słowo, proszę Państwa. Znaczy, no też nie można abstrahować od jednego. To znaczy mamy sytuację, w której w dniu, w którym Rafał Trzaskowski, jak się wydawało, nabrał trochę odwagi i zdecydował się stanąć do debaty, jednocześnie wydano decyzję przez sąd o odebraniu koncesji dwóm stacjom telewizyjnym, czyli Republice i w Polsce. No i to się też wpisuje w całą sytuację dzisiaj w naszym kraju. I trudno by przedstawić jakikolwiek argument, który by przemawiał przeciwko jednej, jedynej, tak naprawdę jednemu warunkowi, który stawia Karol Nawrocki i nasz sztab. Czyli tego, by dwie jeszcze telewizje dopuścić do współorganizowania tej debaty. Polsat, zdaje się, jest na to gotowy. Dlaczego, dlaczego inne telewizje nie? Zresztą, tak jak Marcin powiedział, raz y, słyszymy, że to organizatorem są telewizje, a teraz słyszymy, że jednak nie są telewizje, tylko sztaby, ale przecież sztab Karola Nawrockiego nie jest, bo jedyny warunek nie jest uwzględniony, czyli organizatorem debaty na swoich warunkach ma być jedynie Rafał Trzaskowski. No nie widzicie Państwo w tym kompletnego absurdu?
Minister Bodnar dzisiaj ocenił dokument dotyczący zakupu Pegasusa, że zakupu Pegasusa było zupełnej wiedzy ministra Zbigniewa Ziobry. Jak oceniacie panowie tę wizytę ministra Bodnara?
Nie tak.
Tak? Ja mogę
Tak, tak, proszę bardzo. A generalnie jego pracę jako jedną wielką kompromitację oczywiście.
Drodzy Państwo, jeżeli chodzi o Pegasusa, no to cały czas trzeba przypominać, w jaki sposób ten system był stosowany. Być może nadal jest, być może są inne systemy. Tego typu systemy są stosowane po prostu na podstawie przepisów ustawy o policji czy innych ustawach szczególnych, które mówią o kontroli operacyjnej. W każdym przypadku, i sam pan Bodnar to potwierdza, w każdym przypadku, żeby była stosowana kontrola operacyjna, musiała być decyzja sądu. Niecałe półtora kilometra stąd jest Sąd Okręgowy w Warszawie, tam jest na przykład pan sędzia Tuleja, który przyznał, że sam również takie decyzje wydawał, podpisywał. Teraz twierdzi, że został wykorzystany, że coś mu dali do podpisania, on tego chyba nie zrozumiał. No to przepraszam najmocniej. To sędzia Rzeczypospolitej Polskiej, który ma władzę, żeby kogoś zamknąć do więzienia, on nie rozumie, co on czyta, nie rozumie, co podpisuje. Tutaj jest realny problem.
Ale nie mówimy o
Tego typu narzędzia, tylko jest taka teza, jakoby te narzędzia były nielegalne.
o tym, dlaczego
Tymczasem tego typu narzędzia są stosowane na całym świecie pod kontrolą sądową. Kontrola sądowa zapewnia właśnie to, żeby stosowanie tych narzędzi było legalne. Jeżeli było nielegalne, to należy się zastanowić, dlaczego sąd wydał zgodę. I ja mam nadzieję, że my się tego dowiemy. Dlatego, że jeśli były przypadki nadużyć, a słyszeliśmy o tym także we wcześniejszych czasach, za poprzedniego rządu Tuska, że były na przykład inwigilowane osoby z mediów, dziennikarze. Kto na to zgodę wydawał? Dlaczego? Którzy sędziowie się pod tym podpisywali i z jakich powodów? Ja chętnie bym poznał na to odpowiedź.
Ale czy trzeba kupować Pegasusa w takim razie Sprawiedliwości, który miał pomagać ofiarom przestępstw?
Jeżeli dobrze pamiętam przepisy w tym zakresie, to Fundusz Sprawiedliwości, pełna jego nazwa to Fundusz Pomocy Ofiarom, Osobom Pokrzywdzonym Przestępstwem oraz Zapobieganiu Przestępczości. No, kontrola operacyjna służy właśnie temu, żeby wykrywać i zapobiegać przestępstwom. Można się spierać, czy w danym konkretnym przypadku stosowanie tych czy innych narzędzi operacyjnych jest właściwe. Jestem jak najbardziej zwolennikiem tego, żeby kontrola była ścisła i żeby tego nie nadużywać. No ale jeżeli mamy kontrolę sądową, sądy wydają decyzje, sądy wydają orzeczenia w tej sprawie. Jeśli ktoś ma pretensje, to przede wszystkim tam trzeba zacząć. No bo jeśli były nieprawidłowości, to konkretni ludzie są podpisani pod tymi decyzjami.
Jeszcze jedno zdanie.
Ja jeszcze w kontekście Pegasusa chciałbym zwrócić uwagę Państwa i widzów na doniesienia medialne. Rzeczpospolita dosłownie wczoraj czy przedwczoraj informowała, że słynny zespół śledczy numer trzy, który miał zajmować się tak zwaną aferą Pegasusa, mierzy się z czymś, co określono mianem wewnętrznego buntu, że doświadczeni prokuratorzy albo nie chcą podpisywać się pod decyzjami, albo wręcz chcą opuścić ten zespół, widząc, że nie ma żadnych podstaw do stawiania zarzutów za używanie środków kontroli operacyjnej, widząc, jak bardzo destrukcyjny wpływ na polskie państwo i polskie bezpieczeństwo, mówili o tym byli funkcjonariusze służb przed Sejmową Komisją, ma cała ta chucpa, ma uprawianie polityki w ten sposób, że próbuje się uniemożliwiać odpowiednim służbom państwowym ściganie przestępstw. I myślę, że wszyscy powinni się nad tym zastanowić, że są jakieś granice politycznego cyrku. Niestety dzisiaj rządzący zdają się ich nie dostrzegać.
To ostatnie pytanie dotyczące dziewiątego marszu. To jest obchody pięćsetlecia hołdu pruskiego, czy jednak mobilizacja tego dworca?
Ja nie słyszę, co pani mówi. Ja Dobra, to ja, ja, ja.
Przede wszystkim,
Marszu.
Przede wszystkim tysiąclecia
Mamy trudne...
przede wszystkim
Tak,
Królestwa Polskiego.
tysiąclecia.
Ale ja powiedziałam o hołdzie pruskim.
tak, bo...
Tak, no, no, no też, ale
Też. No to są obchody tysiąclecia koronacji Polski i pięćsetlecia hołdu pruskiego. Ja muszę przyznać, że nawet raz dla jednej z telewizji się pomyliłem i powiedziałem o hołdzie ruskim. Hołd ruski to akurat czterysta czternaście lat temu car Wasyl Szujski składał. Też to ważna historia, ale pięćsetlecie hołdu pruskiego, tysiąclecie koronacji Królestwa Polskiego, ale również oczywiście mobilizacja Polaków wokół tego wszystkiego, co stanowi o polskości, chociażby wolność, ta kwestia odebrania koncesji największej polskiej telewizji informacyjnej, tych wszystkich zdarzeń nadużywania prawa i praworządności, no to jakby pokazuje, że te korzenie polskości stworzone wokół wolności, wokół tego, że władza jest ograniczona, że nie może nadużywać prawa, no to jest wielka tradycja naszej historii, która obecnie jest naruszana, więc pewnie jakąś to dodatkową mobilizację spowoduje, ale nam chodzi przede wszystkim o to, żeby godnie uczcić te wielkie, ważne dla kraju rocznice w sytuacji, kiedy władza abdykowała. No teraz słyszymy, że na ostatnią chwilę jakiś piknik ma być robiony w panice, tam spółki Skarbu Państwa są ściągane, żeby cokolwiek zrobić. Jak to ktoś słusznie zauważył, pewnie wyjdzie z tego czekoladowa koronacja, jak już mieliśmy czekoladowego orła. Zapraszamy wszystkich jutro o dwunastej pod pomnik Mikołaja Kopernika na krakowskim Przedmieściu. Wspólnie świętujemy tysiąclecie Królestwa Polskiego.
jest szansa, że pogoda będzie dużo lepsza.
Dużo lepsza.
Tak.
Szanowni Państwo, ostatnie pytanie, jeżeli jeszcze jakieś jest, bo już tu naprawdę dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Dziękujemy Państwu. Dziękujemy. Bo jutro nas jeszcze nie będzie.
Dzięki.
Ja idę w tamtą stronę.